Pozwólcie, że powiem o świadectwie pewnego włoskiego misjonarza, który został wysłany do małego miasteczka w Ameryce Południowej. Opowiada on takie zdarzenie. Kiedy odprawiałem mszę świętą w niedzielę, tuż przed konsekracją jakaś kobieta zbliżyła się do ołtarza. W ramionach trzymała umierające dziecko. Ku memu zaskoczeniu położyła dziecko na ołtarzu. Zapytałem, co robisz? Odpowiedziała: mówiłeś, ojcze, że podczas konsekracji Jezus staje się fizycznie obecny w tym chlebie. Że Jezus, który przychodzi na ołtarz w hostii, jest tym samym, który żył dwa tysiące lat temu. Wtedy pomagał wszystkim, którzy go prosili, i dotykał i uzdrawiał chorych. Jeśli to, co mówiłeś, jest prawdą, jeśli Jezus przychodzi na ołtarz, musi dotknąć i uzdrowić mojego synka. Jestem zbyt biedna i nie mam pieniędzy ani na lekarza, ani na lekarstwa. Zostawiła więc dziecko na ołtarzu i podczas przeistoczenia zostało ono uzdrowione.